No dzisiaj dużo, dużo się dzieje, jest chrzest małego Rafałka. Na ten chrzest nie zjawia się ojciec chrzestny, w związku z czym Iga stwierdza, nie ma ojca, nie ma ojca chrzestnego, naprawdę tak to jest z tymi mężczyznami, ale pojawia się ksiądz, no i mówi, no nie, nie, ksiądz jest prawdziwym <laughs> mężczyzną.
Sama jestem ciekawa, czy moja bohaterka, która na razie jest samotną matką, odszuka tego swojego ukochanego, który gdzieś ją opuścił, wyjechał, a może on się pojawi. Mam jakieś tam jego wyobrażenie. <laughs> Oczywiście moja postać, ale myślę, że tutaj mogę być zaskoczona. Zobaczymy.
A twój bohater w ogóle się nie zmienił? Cały czas się spóźnia, tak jak dzisiaj?
Nie, nie, troszeczkę się ogarnął, ale akurat z różnych powodów teraz się spóźnił, więc musiał trochę pędzić <laughs> samochodem.
Ja po chrzcinach odbieram Igę. Ona jest zaskoczona, przyjeżdżam bez zapowiedzi. Jak to moja postać.
Tutaj dochodzi do spotkania rzeczywiście z Pawłem, bo Iga oczywiście ma swoje randki, w związku z tym, że muszą odkryć oszusta i nagle wśród tych wszystkich różnych jej randkowiczów Paweł jest taką osobą, która nawet się jej trochę podoba. No i nieoczekiwanie przyjeżdża po nią pod ten kościół. Ona trochę tak się wymyka, no ale nie chcę zdradzać tutaj szczegółów, bo to będzie dość intrygująca relacja.